Witajcie, dzisiaj osiemnastego grudzień. Krótkie podsumowanie sobie zrobimy, ponieważ to już ostatni tydzień Adwentu. Jak się sprawują zdrapki? Ostatnio zero zero było dziesięć euro w, za trzy euro w zdrapeczce, no i pięćdziesiąt złotych Gwiezdnej Fortunie. To było coś, ale tak to nie za bardzo nam teraz zdrapeczki tutaj idą. Na naszym kalendarzu adwentowym zdrapkowym mamy jedyne te dziesięć euro, czyli połowa wygranej wartości tej zdrapki, ponieważ ta zdrapka dwadzieścia euro kosztowała. Na razie mamy dyszkę. Na końcu odcinka zapraszam Was na recenzję zapachu od Elie Saab Girl of Now Lovely. Oj, jak on mnie zaskoczył, ten zapach. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie do końca. A na naszej zdrapkowej choince dzisiaj dwie zdrapeczki, jak widzę, po dwa euro. Feel Look. Dużo szczęścia. No zobaczymy, co dzisiaj nam tutaj te zdrapki przyniosą. Może jakaś będzie fantastyczna wygrana. Trzymajcie mocno kciuki. No i zobaczymy, ile już skarpetek nam się uda w parach połączyć. Jedną już parę używałam, także ona jest w praniu. <laughs> I boksy, oczywiście zapraszam na boksy konkursowe. Konkurs trwa do dwudziestego czwartego grudnia. W każdym momencie możecie dołączyć do naszego konkursu. Wystarczy, że pod każdym vlogmasem napiszecie jakiś komentarz. No to zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Zdrapiemy sobie tą osiemnastkę na sam początek. No i zdrapeczki po dwa euro. Zobaczmy, co tu się kryje. Kula. Śnieżna kula. Prezent i skrzat. Niestety, trzy różne symbole, a tutaj mamy numerek dwadzieścia jeden zdrapki i dwadzieścia dwa po kolei, ale dwa różne kolorki. Co możemy wygrać? dwa euro, cztery euro, dziesięć, sto, tysiąc i dwadzieścia tysięcy. Jest to główna wygrana. Drapiemy. dziesięć euro, dziesięć euro, dwa. D, nie dwa, cztery. cztery <laughs> po raz drugi. No jest szansa na cztery lub dyszkę. Stówka. Aj, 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 aj. dwadzieścia tysięcy. Tu mamy cztery euro. Jest, jest jakaś wygrana. Świetnie. Mamy zwrocik naszego drapingu. cztery euro. No to ładny. Dzisiaj początek ładny. Oby tak dalej. No i otworzymy zaraz sobie kalendarze adwentowe. Co tam się kryje? Jestem ciekawa. Tysiąc, tysiąc. No dajcie tysiąc. Ha, ha, ha. Cztery.
Stówka, dwadzieścia tysięcy, cztery euro. Po raz drugi jest szansa na kolejne cztery euro. Jest kolejne cztery euro. Super, osiem euro na cztery wydane. Podwoiliśmy dzisiaj, super. Dwie zdrapeczki po cztery euro nam dały. Dobrze, trzymaliście kciuki, super. Teraz otworzymy sobie kalendarze adwentowe. I zaczniemy od Kinder Niespodzianki. Osiemnastka jest już tu na samym dole. I dzisiaj powinna chyba być świąteczna figurka. Mamy już bałwanka, pingwinka. Ciekawe, co tam będzie. Jakiś Mikołaj by się przydał. Jest pomarańczowe jajo, to jest dobrze. I mamy, tak, mamy coś świątecznego. Jest Mikołaj, ale ja dzisiaj wykrakałam wszystko, proszę Państwa. Mamy tu jakieś karteczki, choinka, świeczka, skarpeta i czapka Mikołaja. Co tu się będzie działo? Ten Mikołaj chyba będzie się wdrapywał przez jakąś drabinkę. No to ja szybciutko, szybciutko składam i zaraz do Was wracam. Spójrzcie, jak to fantastycznie wyszło. Mamy Mikołaja, on ma worek, tutaj wrzucamy prezenty. Tak, i on się wspina tu po drabinie, czyli do komina. I możemy go zawiesić sobie na choince. Super. No w tym roku powiem szczerze, że są fajniejsze te figurki w tym kalendarzu. Bardzo ciekawe. A teraz może coś słodkiego. Zacznę od kalendarza Milka. O, ale dzisiaj fajne gadżety dali, naprawdę. Zobaczcie, reniferek z szaliczkiem. Mamy figurkę z mlecznej czekolady. A tutaj jakiegoś cukierasa nam fajnego dadzą dzisiaj. Osiemnastka. Osiemnastka tu jest. Mhm. Cukieras jest jakiś cukieras. Karmelowy, nadziewany. No to super. I jakie ciekawa jestem, jakie będą dzisiaj kosmetyki, czy też takie wypasione. Mhm. Zaczynam od perfumeryjnego kalendarza. Osiemnastkę już wyciągam. O, coś ciężkiego. Alcina C C Krem z pantenolem i kwasem hialuronowym oraz witaminą E. Także to można używać jako podkład. pięćdziesiąt mililitrów aż. Spora pojemność. O, no to trzeba wypróbować. Otwieramy kolejny kalendarz. Osiemnastkę szukamy. A tu z tej strony.
Raz z jednej strony, a raz z drugiej. No to już się biorę za otwieranie. Co my tu mamy? Do kąpieli. Płyn do kąpieli o zapachu pomarańczy i cynamonu. Świąteczna kąpiel nas czeka. pięćdziesiąt mililitrów. Fajne rzeczy dzisiaj, naprawdę. Super te okienka z osiemnastki są. A tu mamy krem do stóp o zapachu pomarańczy. Ho, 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 ho. To się wysmaruje. Teraz zapraszam na herbatkę. A może skarpetkę sprawdzimy? Zaraz sobie zrobimy kompletowanie skarpetek. Osiemnastkę otwieram najpierw. O nie! Nowa skarpetka. Proszę Państwa, dzisiaj nowa skarpetka z takimi ptaszkami. <laughs> Różowy kolorek. Bardzo dziewczęca skarpeteczka. Nie mamy jeszcze takiego do kompletu, a okienek zostało dwa, cztery, pięć. Dobra, mniejsza o to. Lecimy z herbatką. Czyżbym za dużo otworzyła? Nie, chyba nie. Herbatka. Mamy tu jakąś ziołową herbatkę, która poleci do naszego boksa. Ja już się przemieszczam do naszych boksów konkursowych, ponieważ wybraliście wczoraj, była do wyboru nagroda w postaci peelingu do ciała albo pędzelek. Wybraliście peeling. Peeling wlatuje do naszego boksa, do tego herbatkę dorzucam i dla panów dorzucam czarną herbatkę. A co? Panowie też się napiją herbatki. A pędzelek dorzucam do tego różu, także ląduje również w boksie. A dzisiaj mam dla Was do wyboru zapach. Zapach bardzo świeży, Free Sky, taka perfumetka w roletce, roletka. Także jeśli wybieracie zapach, wpiszcie w komentarzu perfum, zapach, obojętnie, albo z firmy Isana jest to odżywka do włosów i mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów. Także albo odżywka do włosów, albo zapach. Wybieramy, co jutro wrzucamy do naszego boksa. A ja Was zapraszam właśnie na recenzję zapachu od Elie Saab. Jeszcze zanim przejdziemy do naszego dzisiejszego zapachu, ile już skarpetek mam w parach. Mamy tak, z misiem, z reniferkiem, z gwiazdkami, te krótkie granatowe oraz pingwinki. No i w praniu mam jeszcze jakieś, nie pamiętam już nawet, które nosiłam. I mamy teraz nie do pary różową i niebieską, także czekamy jeszcze, czekamy na parę. No i teraz lecimy z Elie Saab Lovely.
Dzisiaj testowałam Girl of Now Lovely Elie Saab. Jest to Lovely, a tutaj na ekranie pokażę Wam nuty zapachowe zwykłej Elie Saab Girl of Now, którą właśnie sobie zamówiłam, pięćdziesiąt mililitrów, ponieważ podoba mi się ten zapach, chciałam go mieć, bo mi się skończył, miałam trzydziestkę i zamówiłam sobie właśnie na Notino. Yy, nuty zapachowe. Nuty głowy to pistacja, gruszka, mandarynka. No przepiękny taki właśnie otulający, ciepły zapach. Nuty serca, migdał, kwiat pomarańczy, magnolia, kwiat pomarańczy naprawdę przepięknie pachnie, uwielbiam go. I nuty bazy mleko migdałowe, fasola, tonka, drzewo kaszmirowe i paczula. Otulający, przepiękny na zimę właśnie cieplutki zapach kobiecy. Ten zwykły Girl of Now. A teraz spójrzmy na Lovely. Flakon prezentuje się bardzo podobnie. Jest tylko napis Lovely, troszeczkę inny kolorek tutaj, no i ciemniejszy w środku jakby płyn, prawda? A nuty, spójrzcie, jakie rozbudowane nuty mamy tutaj. Od razu Wam powiem pierwsze wrażenie. No kwiatuszki, prawda? Otwieram sobie rano przed pracą perfumetkę. Prysłam się chyba z trzy razy, tylko tak ciach, ciach, ciach. I myślałam, że zaraz pójdę się umyć od razu. Ja myślę, co to jest? Co to jest? Spodziewałam się całkiem innego zapachu, jakiegoś słodkiego, kwiatowego, może nawet taki słodka wanila, jaśmin, coś w tym stylu. A spójrzcie, co oni nam tutaj prezentują. Mięta, gruszka, mandarynka, galbanum, rozmaryn, kwiat czarnej porzeczki. A później w nucie serca mamy migdał, kwiat pomarańczy, brzmi fajnie, plumeria, róża, anyż i nuty bazy, fasolka tonka, bursztyn, paczula, ambroksan. To jest ok, ale ten anyż to mi dzisiaj dał popalić. Przez sześć godzin ja już miałam naprawdę dosyć. To nie jest mój zapach. Tak a propos, jest to fajny, długo utrzymujący się zapach. Jeśli ktoś lubi. O, dla fanów Kenzo y, lub Gabriela Sabatini. Taki ciężki zapach. No ale ten anyż, no nie, nie, ja nie trawię. Nie do przejścia jak dla mnie. Ocena moja tego zapachu, Lovely, dwa na dziesięć, niech będzie dwa, ponieważ długo się utrzymywał. Z tego zapachu mógłby powstać fajny męski nawet zapach, nawet tak mogę powiedzieć, ale to nie widzę dla dziewczyn, żeby ten zapach z anyżem nosić przez cały dzień. Nie dla mnie. Także ja podziękuję. Cieszę się bardzo, że go dostałam tylko da-, za darmo, gratis oraz tą kosmetyczkę przy zakupie tych perfum. Także jeśli jesteście fanami Elie Saab i chcielibyście jakiś nowy zapach, to polecam Girl of Now.
A jeśli chodzi o tą perfumetkę, to może się jej pozbędę, nie wiem, nie wiem. Co myślicie na temat rozdania noworocznego i właśnie może będzie do wygrania ta kosmetyczka, portfelik i ten zapach, może komuś się będzie podobał. Dajcie znać w komentarzach i pomóżcie mi wybrać jakiś zapach na jutro, pojutrze. Co ja tu mam? Przyszły do mnie nowe czasopisma. Jest tutaj Libre. Libre już testowałam. Jestem na tak, no dziewięć na dziesięć mogę nawet dać, także Libre odpada. W następnym czasopiśmie mamy męskie Armani, to raczej odpada. A tutaj mamy Giorgio Armani My Way. I najnowszy zapach od Prady, może Prada. <laughs> Ja się bardzo cieszę, bo mam jeszcze z kalendarza adwentowego balsam do ciała też o tym zapachu najnowszym, Paradox. A zobaczcie, jak to fajnie zrobili tutaj, no, świetna reklama nowego zapachu od Prady. Może Prada, a może Si Passion. Mam jeszcze nieprzetestowany. No i Miss Dior. Wąchałam w perfumerii, rewelacyjny zapach. Może Miss Dior sobie przetestujemy. Najnowszy zapach z tego roku. Dajcie znać w komentarzach. Ja się już z Wami żegnam i zapraszam na jutro. Do zobaczenia. Cześć!